Witajcie w kolejnym odcinku Konkretnie na budowie. Dziś opowiem Wam o swojej pracy. Na co dzień pracuję na stanowisku kierownik robót. W rozumieniu ustawy Prawo budowlane kierownik robót jest jednym z uczestników procesu budowlanego i ma taki sam zakres obowiązków jak kierownik budowy. Zanim opowiem Wam o swoich obowiązkach, na początku przedstawię Wam zarys, co należy zrobić, żeby zostać kierownikiem robót lub kierownikiem budowy, bo w jednym, jak i w drugim wypadku należy uzyskać uprawnienia do kierowania robotami budowlanymi. Po zakończeniu studiów na kierunku budownictwo masz wiele możliwości, jeżeli chodzi o wybór ścieżki kariery zawodowej. Jedną z nich może być praca na budowie. Jeżeli jesteś inżynierem budownictwa, musisz odbyć trzyletnią praktykę zawodową, a jeżeli jesteś magistrem inżynierem budownictwa, wystarczy półtora roku, żeby przystąpić do egzaminu na uprawnienia budowlane. Taki egzamin organizowany jest dwa razy do roku w sesji wiosennej oraz jesiennej. Składa się on z dwóch części, części pisemnej oraz ustnej. Po zdaniu części pisemnej przystępujesz do egzaminu ustnego. Gdy zdasz oba egzaminy, możesz zostać wpisany na listę członków Izby Inżynierów Budownictwa pod jednym warunkiem. Pod warunkiem opłacenia składki członkowskiej oraz obowiązkowego ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej. Zorganizowanie tych wszystkich formalności pozwoli Ci na kierowanie robotami budowlanymi bez ograniczeń w specjalności konstrukcyjno-budowlanej. Jako członek Izby Inżynierów Budownictwa zobowiązany jesteś do przestrzegania zasad Kodeksu etyki zawodowej. Poświęcę chwilę temu kodeksowi, ponieważ ma on najważniejsze informacje oraz zasady, które moim zdaniem powinny być regularnie przypominane oraz utrwalane przez wszystkich członków należących do Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. W kodeksie tym zawarto dwa cele działalności inżynierskiej. Jednym z nich jest stałe udoskonalanie warunków życia ludzi drogą kształtowania środowiska naturalnego z poszanowaniem jego wartości dla ludzkich potrzeb, rozwoju społecznego i indywidualnego oraz zdrowia. Drugi cel przedstawia działalność inżynierską jako usługową dla społeczeństwa. Jest on nośnikiem cywilizacyjnym oraz współtworzy jego kulturę. Odpowiada na bieżące potrzeby społeczeństwa z uwzględnieniem doświadczeń historii, przewidywaniami kierunków rozwoju oraz ich skutkami. Kodeks zawiera także informacje o działaniach członków względem środowiska, społeczeństwa, pracodawcy lub zleceniodawcy, jego charakterze w solidarności zawodowej oraz stosunku do organów samorządu zawodowego.
Pracując na stanowisku kierownik robót, będziesz odpowiadał za nadzór nad pracami odbywającymi się na pewnym odcinku lub w pewnym ograniczonym zakresie. Będziesz wsparciem dla kierownika budowy. Prace na nadzorowanym przez Ciebie odcinku powinny być wykonywane zgodnie z projektem wykonawczym, aktualną wiedzą techniczną oraz sztuką budowlaną. Tak jak wcześniej wspomniałam, będziesz czasami zobowiązany do zastępowania kierownika budowy. Musisz być na tyle zorientowany na tym, co się dzieje na całej budowie, żeby podołać temu wyzwaniu. Zachęcam Cię do ustawicznego pogłębiania swojej wiedzy oraz wprowadzania innowacyjnych rozwiązań na nadzorowanych przez Ciebie odcinkach. Być może będą one wpływały na optymalizację prac oraz poprawienie ich jakości. Prace na podległym Tobie odcinku powinny być wykonywane z zachowaniem zasad bezpieczeństwa, tak żeby osoby znajdujące się w tym obszarze lub poza nim nie były narażone na utratę życia lub zdrowia. Jako kierownik robót powinieneś na bieżąco śledzić postęp prac względem harmonogramu. Ważne jest, aby dotrzymywać terminy pośrednie, tak aby nie zagrozić terminowi końcowemu. Kluczowym jest, aby kolejność modyfikowanych w trakcie realizacji prac nie była na tyle znacząca, aby zagrozić terminowi końcowemu. Jako kierownik robót będziesz nieraz uczestniczył w rozliczeniu finansowym podwykonawców, dostawców czy pracowników. Ważne jest, abyś był skrupulatny oraz rzetelny w tym, co robisz, tak żeby nie narażać na niepotrzebne straty lub koszty swojego pracodawcę, zleceniodawcę lub inwestora. Jako kierownik robót na pewno nieraz będziesz zaangażowany w proces kontraktacji pewnych zakresów lub dostaw. Będziesz zobowiązany samemu poszukać sobie dostawców lub podwykonawców na określone odcinki bądź też dostawy. Ważne jest, żebyś zawsze wiedział, co należy zrobić, był do tego przygotowany pod względem technicznym, merytorycznym oraz znał swój budżet. W końcowym etapie realizacji inwestycji na pewno zobowiązany będziesz do przygotowywania bądź pomocy w przygotowaniu dokumentacji powykonawczej. Jest to praca zazwyczaj żmudna i nudna, ale jako kierownik robót jesteś zobowiązany do tego, żeby być odpowiedzialnym do samego końca za powierzone Tobie pracę. W dzisiejszym odcinku dowiedzieliście się, kim jest kierownik robót, jakie ma obowiązki, jakie cele są zawarte w kodeksie etyki zawodowej członków Izby Inżynierów Budownictwa. Zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków konkretnie na budowie oraz subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!